Po wielu miesiącach przerwy spowodowanej pandemią do życia wróciły koncerty. Ogromnej radości z tego powodu i nadziei wszyscy w branży na pewno nie ukrywają, bo sporo będzie się działo. Niektórzy artyści przygotowani na nowe doznania muzyczne, kibice, a więc widownia spragnieni tego, żeby skandować imię swojego ulubionego artysty. Sławek Uniatowski też przygotowany.
E, tak, rozpoczął intensywnie czas, e, który ruszył właśnie w trasę koncertową po kraju, spotyka się z fanami i kończy swoją e, najnowszą płytę pod e, tytułem jakim?
Wielki Błękit to będzie niesamowite doznanie, tym bardziej, że artysta tworzył tę płytę podczas lockdownu. Bywał wtedy także intensywnie na Teneryfie. Na wywiad Państwa chyba zaprosić trzeba, bo sam więcej o tym powie.
Każdemu wolno kochać i wolno być kochanym. Każdemu wolno kochać, do tego prawo mamy.
Po tym dość trudnym dla was czasie, czasie pandemii, kiedy nie było koncertów, nie było różnych eventów, nie było zdjęć na planach zdjęciowych, wszystko powoli wraca do normy. Ty również wracasz na trasę koncertową, jesteś obecnie na trasie koncertowej, wyjątkowo teraz w Warszawie na planie serialu M jak Miłość. Powiedz mi, co to znaczy dla artysty po tak długim czasie wrócić do ludzi, wrócić do śpiewania na scenie?
Niewątpliwie jest to, jest to ulga. Jeżeli kocha się śpiewać i grać koncerty tak jak ja kocham, no to rzeczywiście jest to wielka ulga. Więc ja się bardzo cieszę i myślę, że bardzo dużo moich przyjaciół również.
Jakie to było uczucie po tych wielu miesiącach stanąć w końcu przed tą publicznością po raz kolejny?
Pierwsze koncerty były takie... Um, no trzeba było, trzeba było sobie jednak przypomnieć to wszystko, bo pięć miesięcy bez koncertowania no było jednak smutne. Ale potem już wszystko wróciło do normy i, i rewelacja. Ostatnie koncerty wspominam najlepiej. Ludzie się bardzo cieszą. Reakcja publiczności jest najważniejsza, no i fanów.
Nocą ulice są puste i ciche, spokojne. Milczę jak one, bo wiem, że to koniec i tak.
Jesteś osobą aktywną na Instagramie, na Facebooku. Otrzymywałeś takie słowa otuchy, wsparcia jako artysta?
Oczywiście, no, moi fani bardzo tęsknią za koncertami, bo są też tacy fani, którzy jeżdżą po całej Polsce. Um, bardzo często pytają się o, o album, który miał się ukazać w zeszłym roku w kwietniu. Miejmy nadzieję, że się ukaże e, jeszcze w tym roku.
Więc brakuje im koncertów, brakuje im nowego albumu, a my na chwilę obecną rozkładamy ręce. Najważniejsze, że wróciły koncerty. E, Trasa, już jestem w, tra- w trakcie trasy koncertowej, jednak mam troszeczkę przerwy w okresie letnim, potem od września znów jedziemy w Polskę. Miejmy nadzieję, że pogramy do końca roku, a z nowym rokiem nowa trasa, z nowym albumem, więc bardzo się cieszymy.
Mówisz o nowym albumie, to oznacza, że pracujesz nad materiałem. Czy w czasie pandemii też pracowałeś nad materiałem i jak ta praca wyglądała? Bo pewnie trochę inaczej.
Tak naprawdę wyglądała podobnie. Wsiadałem na rower, jechałem do studia i pracowałem w studiu, nagrywałem a to wokale, a to pracowaliśmy z kolegą Rafałem Stępniem nad aranżami na album Wielki Błękit.
Wolną masz drogę, więc na drugą stronę już idź.
Rozciągnięte to w czasie, może bardziej niż, niż, niż zwykle, ale, ale album już, już jest prawie gotowy.
Zdradzisz nam, w jakim stylu będzie ten album, czego możemy się spodziewać?
<laughs> Podobno mam bardzo charakterystyczny styl, którego nie potrafię nazwać. Będzie rozmaita. Album nosi tytuł Wielki Błękit, więc Wielki Błękit to jest wszystko.
A po drugiej stronie jest wolność, początek i koniec. Tam ciebie nie będzie, tam pustka niespełnionych dni.
Pandemia to także twój wyjazd na Teneryfę. Miał być na dwa tygodnie, a jak się skończyło?
Tak, poleciałem sobie na Teneryfę, żeby odpocząć. Potem okazało się, że koncerty, które mam zaplanowane, jednak się nie odbędą, więc zostałem tydzień dłużej, potem dwa tygodnie jeszcze dłużej, potem miesiąc, potem dwa, aż w końcu od dziewiętnastego grudnia do dziewiętnastego maja mieszkałem na, na Teneryfie, chcąc, nie chcąc. Na szczęście zabrałem tam rower, więc jeździłem sobie tam po górach. Przejechałem trzy tysiące kilometrów rowerem. Wspiąłem się prawie no, siedem razy na Mount Everest, gdyby zliczyć wysokości.
Czyli intensywnie. No a jakie będą właśnie najbliższe miesiące? Też takie intensywne po tym okresie wakacyjnym, gdzie robisz sobie krótką przerwę?
Będą bardzo intensywne, bo jak już jedziemy w trasę, to naprawdę jeździmy. Jeździmy po całej Polsce i staramy się nie ominąć żadnego miasta.
Stoję na drodze donikąd i pytam raz jeszcze.
Patrzę na ciebie i co robić nie wiem już sam.
Do tego dochodzi oczywiście plan zdjęciowy, no i koncerty jakieś telewizyjne, występy, więc będzie tego bardzo, bardzo dużo. Ja się cieszę. Tym bardziej fani się cieszą.
Czego tobie jako artyście możemy życzyć w najbliższym czasie?
Żeby wreszcie...
Poza zdrowiem przede wszystkim.
Tak, zdrowia na pewno. Mm, przede wszystkim tego, żeby ukazał się jak najszybciej ten mój album, bo ja też nie mogę się doczekać.
Każdemu wolno kochać i wolno być kochanym. Każdemu wolno kochać, do tego prawo mamy. O.